Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na aktualizację moich sukulentów. Jakoś na początku marca sadziliśmy sobie, w sumie przesadzaliśmy moje nowe sukulenty, więc dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak sobie poradziły. Plus dodatkowo pokażę Wam też inne sukulenty, które jakoś kupiłam w międzyczasie, gdzieś na niektórych filmikach się przewijały one lub były po prostu w ulubieńcach. Nie pokażę Wam sukulentów typu Sans, bo chciałabym się skupić dzisiaj bardziej na takich kaktusowatych albo aloesowatych, na tego typu sukulentach, więc może przejdziemy do filmiku. Jak już mówiłam, zaczniemy może od tych roślin z tego marcowego filmiku. Wtedy zamówiłam chyba z zielonego parapetu te rośliny, plus miałam euforbię z Jungle Boogie, to może zaczniemy od tej euforbii. Jeszcze jeśli chodzi o nazwy, to ja niektórych po prostu nie jestem w stanie wymówić, wiecie, te nazwy są skomplikowane, więc jeśli będę znać nazwę rośliny, to będę wpisywać tutaj Wam na dole po prostu ją. W tym marcowym filmiku widziałam właśnie, że ktoś mi tę nazwę napisał, bo ja chyba te rośliny kupiłam w Biedronce. Ja chyba te rośliny kupiłam w Biedronce, nie na zielonym parapecie. Więc ktoś mi tam chyba właśnie napisał w komentarzu te nazwy, <laughs> więc ja je po prostu wkleję, no bo nie będę tutaj sobie języka łamać, to nie ma sensu. Tutaj już mamy tą euforbię marmoratę i ją kupiłam na pewno w Jungle Boogie. No i jak widzicie, ona żyje. Ma się bardzo dobrze i tutaj w ogóle, o, pokażę może Wam tu. Są korzenie ogólnie nowe. Widzę, że nic się z nią tak naprawdę nie stało, nie ma żadnych plam, nie jest gdzieś jakaś miękka. Wiecie, kaktusy tak mają, że one się robią takie miękkie, gniją z nią, nic się kompletnie nie dzieje, wygląda bardzo dobrze. Wygląda tak jak w marcu, no bo jednak te sukulenty bardzo <laughs> wolno rosną, no ale i tak mnie to cieszy, że ona żyje, nic się kompletnie z nią nie stało. Stoi cały czas w tym podłożu z zielonego parapetu do kaktusów i sukulentów. Podlewam ją raz na tydzień, dwa tygodnie, zależy tak naprawdę od pogody. Ja tutaj mam okno południowe, one dostają bardzo dużo światła, więc może też dlatego to je y, tak trzyma, że faktycznie mają światła sporo. Więc tak, tutaj mamy pierwszą roślinę, która ma się świetnie. Chciałabym też mieć taką zieloną euforbię. Ona jest chyba trój, trójżebrowa. Jakoś tak chciałam ją kupić, ale na ten moment nie mam miejsca na drugą taką wielką euforbię na tym regale, bo tutaj mam z tej strony obok tak naprawdę kamery mam drugi regał, który stoi dosłownie pod oknem i wszystkie moje właśnie sukulenty stoją na tym regale lub na parapecie bezpośrednio, żeby miały jak najwięcej światła, no i one tam się mają świetnie. Więc idziemy do kolejnej rośliny. Tutaj mamy kolejną roślinkę i z tego co ja pamiętam, to z nią była taka sytuacja, że gdzieś tutaj na dole ona była lekko przegnita, tutaj nawet widać te takie zmiany. I ona taką zmianę miała na dole przy Tutaj tak naprawdę przy podłożu, gdzie ją posadziłam, ale jak widzicie, ona ma nowy system korzeniowy. Faktycznie one wytworzyły, bo wtedy jak ja je sadziłam, to one kompletnie nic nie miały, były całe przesuszone. Wytworzyły nowy system korzeniowy, nic mi dalej tak naprawdę nie przegniło. I mam wrażenie tutaj, że na czubku tutaj się zaczęły robić takie białe włoski, czyli chyba ona też zaczyna rosnąć teraz mi, więc bardzo się cieszę, że ona żyje. Też mi się bardzo podoba ta roślina. I tutaj <laughs> mamy na szczęście postęp. Może Wam pokażę roślinę, z którą nie dzieje się dobrze. Znaczy nie, że się nie dzieje dobrze, ale faktycznie ona źle zareagowała wtedy na to moje przelanie. I to jest ta roślina, z której się został tylko taki czubek, bo ja to obcięłam wszystko. Obcięłam wszystko i po prostu wsadziłam ją do ziemi, ale widzę, że ona zaczęła mi rosnąć, bo też na czubek mi się bardzo tutaj wydłużył i takie mini kolce jakby urosły, czyli ona tu mi się przyjęła w tej ziemi i będzie rosnąć, też jest w tym samym podłożu. Wszystkie moje kaktusy są w tej ziemi z zielonego parapetu do kaktusów i sukulentów. To jest roślina, która najgorzej zareagowała wtedy na to moje przesadzanie. No ale jak widzicie, udało mi się odratować. Ja po prostu odcięłam tą tkankę, która przegniła, wsadziłam lekko do ziemi i jak widzicie, tutaj się udało to odratować. Więc ja się cieszę, niech sobie stoi na parapecie i niech rośnie. Właśnie wszystkie te maluszki, takie małe roślinki stoją tu na parapecie, bo ja mam dosyć wąski parapet, więc tylko one się tutaj mieszczą, więc akurat w sumie to jest też idealne dla tych roślin. Następnie mamy tego srebrnego kaktusa, który mi się ogromnie podoba, bo te kolce tutaj na górze są takie różowe. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale on mi właśnie zaczął ostatnio rosnąć, zauważyłam, i te kolce tutaj na górze tak przepięknie się wybarwiły. On jest srebrzysty i to jest po prostu według mnie jeden z ładniejszych takich kaktusików. Ja tutaj będę starać się Wam i tak pokazać te korzenie. Tutaj, o widzicie? Ja je ostatnio właśnie podlewałam, wczoraj chyba je właśnie podlewałam i dlatego tutaj tak to wygląda, ale wytworzył też przepiękny system korzeniowy, wszystko jest z nim jak najbardziej w porządku i zaczął mi rosnąć, więc tutaj mamy tak naprawdę kolejny sukces z kaktusem. Ja dopiero w tym roku zaczęłam kupować kaktusy i zaczęłam taką na poważnie przygodę z tymi kaktusami. Wiadomo, idzie dopiero lato, więc te kaktusy też zaczynają rosnąć i chyba łatwiej jest je uprawiać, gorzej pewnie będzie zimą, ale na razie nie chcę się <laughs> tym martwić i o tym myśleć. Cieszmy się na razie tym, co jest. No i tutaj mamy tego puchatka, który mi też zaczął rosnąć i tutaj na górze właśnie ten puszek się tak powiększył. To wygląda przepięknie. To też jest jeden właśnie z takich moich ulubionych kaktusów, chociaż ja lubię teraz wszystkie te kaktusy, które mam. I tutaj, jak widać, mamy korzenie. Sorry, że tak mi się ręce trzęsą, ale dopiero piłam kawę, więc to też chyba dlatego. O, piękny system korzeniowy. Też bardzo fajnie wygląda ten kaktus. Jest bardzo włochaty. Rośnie, jak widzicie, bez problemu.
No i wygląda komicznie. Ogólnie trzeba uważać na te kaktusy, bo wszystkie mają takie dosyć ostre kolce, bardzo ostre. I tak wydaje mi się, że najgorsze są opuncje, które się tak strasznie wybijają, te kolce i ciężko potem to wyciągnąć. No i tutaj mamy roślinkę, która mi najlepiej rośnie z tych wszystkich sukulentów. Ona mi się naprawdę rozrosła z tego, co widzę. No i ma naprawdę duży system korzeniowy, co mnie tak naprawdę zaskoczyło trochę, no ale oczywiście pozytywnie. Ta roślina mi się naprawdę bardzo rozrosła. Z nią nie mam żadnych problemów. W sumie tylko z tym jednym kaktusem ja miałam jakikolwiek problem. Tak, to reszta, jak widzicie, rośnie bezproblemowo. On to w ogóle też mi się tak pięknie rozrósł. Niektóre właśnie z tych roślin mogą mieć w podłożu kwiatki hoi, z tego co widzę, bo tutaj mam hoję nad nimi i ona cały czas mi kwitnie. No i te przekwitnięte kwiatki po prostu spadają mi do doniczek, które tutaj wokół hoi stoją, więc później muszę chodzić i wyciągać wszystko. Super rośnie ta roślina, mega ją polecam, bardzo ładnie wygląda. Ta osłonka jest trochę za mała do tej doniczki, no ale do końca nie wiedziałam, czy to mi się zmieści w to, czy nie. No ale jak on tak zarośnie, to tak naprawdę nie widać, że to tak wystaje i ładnie wygląda ta doniczka. Ta osłonka jest naprawdę bardzo ładna, podoba mi się, jest taka, wiecie, taka surowa. Dobra, no to idziemy dalej. Wydaje mi się, że to są wszystkie rośliny z tamtego filmiku, ale też no nie jestem do końca pewna, bo nie pamiętam, ile tam było roślin. Tutaj mamy następną roślinkę i to jest chyba krasula, z tego co pamiętam. Ona jest przeurocza. Ja ją kupiłam gdzieś internetowo, w jakimś sklepie internetowym. Wiecie, tak muszę trzymać, żeby mi ta ziemia po prostu tutaj nie wypadła. Eee, tak, tutaj ja nie widzę systemu korzeniowego, nie widać jeszcze. Ale no roślina, jak widać, żyje. Ja ją mogę tak wyciągnąć, czyli wydaje mi się, że gdzieś tam jakieś korzenie już musiała puścić, że się trzyma. Też bardzo fajna roślinka. W sumie cieszę się, że te kaktusy też tak wolno rosną, bo wiecie, ja nie mam też jakoś tak mega dużo miejsca, więc no ustawię sobie je i nie będą mi się szybko rozrastać aż tak. Dobra, on żyje, idziemy dalej. Teraz mam roślinę, którą dostałam od mojej mamy. Ona mi zrobiła sadzonki i ja nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Ojejku. Tutaj mamy już system korzeniowy, który wytworzyła ta roślina. To jest przeurocze. Moja mama ogólnie ma ogromną taką sadzonkę tego w takiej podłużnej doniczce. No to wygląda po prostu przepięknie. Ja zaczynam od takich maluszków jak zawsze. Jest bardzo ciekawa roślina. Bardzo mi się właśnie zawsze podobała i poprosiłam moją mamę, żeby mi właśnie zrobiła z tego sadzonki. No i mam i ja. No i też aktualnie jest w tej ziemi z zielonego parapetu.
Bardzo ciekawa roślinka. Tu jeszcze Wam pokażę rośliny, które właśnie mi moja siostra kupiła na festiwalu roślin, jak byli w Kaliszu albo w Ostrowie, nie pamiętam dokładnie. I to są te kocie ogony, potocznie się tak na to mówi, jaka jest nazwa poprawna Wam tutaj oczywiście wrzucę. I to jest najnowszy przyrost. Tak samo tutaj to i ta końcówka. Tutaj właśnie te nowe przyrosty są dosyć y, łatwe do rozpoznania, no bo widzimy trochę też inny kolor, że jest taki jasny, no i też te ala kolce są też dosyć takie włochate, takie piórkowe. Ta roślina też mi bardzo dobrze rośnie. Ona zaskakująco szybko, oj, ona akurat zaskakująco szybko według mnie rośnie. Tutaj mamy taki delikatny system korzeniowy widoczny, ale ogólnie roślina też według mnie bezproblemowa, no i zawsze chciałam mieć ją, więc ja się bardzo cieszę. Tutaj w ogóle tak śmiesznie widać, bo tu trochę chyba stanął w miejscu i ruszył z przyrostem i tu jest taka śmieszna, śmieszna tkanka jakby tej rośliny. Bardzo fajna roślinka, naprawdę bezproblemowa. Czekam, aż będzie właśnie piękny, długi, bo ja widziałam, jak ta roślina kwitnie, więc też tak naprawdę dlatego ją chciałam mieć. Zobaczymy, może kiedyś mi będzie kwitła. Liczę na to, że tak. Plus jest też taki, że teraz idzie wiosna, lato, no w sumie już mamy lato, tak, bo już jest czerwiec, mimo że ta pogoda jest taka średnia, bo na przykład u mnie jest dosyć właśnie deszczowo, ostatnio pochmurnie, bardzo wietrznie, no nie mamy tego lata, nie było faktycznie takiej super wiosny niestety, no ale rośliny trzymają się, rosną, więc to jest najważniejsze. Tutaj teraz Wam pokażę dwie rośliny z Obi. Ja ją kupiłam w tej osłonce, tego kaktusika i on jest akurat w cały czas tej produkcyjnej doniczce. Ja tego nie wyciągnę, bo ciężko mi bardzo z tej osłonki to wyciągnąć, żeby się nie pokłuć. I ta doniczka tutaj jest nieprzezroczysta, więc Wam nawet korzeni nie pokażę. Ta osłonka jest przepiękna. Ja trochę to kupiłam tylko ze względu na tą osłonkę. No ale ten kaktus też ma swój urok, bo zobaczcie tutaj ten czubek. Te kolce mają taki ładny kolor i dodatkowo tu jest tak, taki meszek delikatny. No to wygląda ślicznie. Bardzo ładna roślina. Ciekawy bardzo kaktus. I jak już mówiłam, kupiłam go w Obi i nawet dosyć niedawno. Tutaj teraz mój ostatni zakup. To jest ten kaktus. Ja niestety etykietę tej rośliny wyrzuciłam, więc Wam nie podam nazwy. Poszukam oczywiście, bo chyba googlałam tą roślinę, więc może w historii gdzieś mam. Przepiękny kaktus z wariegacją. Tu jak widzicie są nowe przyrosty. Ten już był, jak go kupiłam, a ten zaczął tutaj u mnie rosnąć, więc nie wiem, czy jej się podoba w sumie u mnie, czy nie, chyba tak. Wydaje mi się, że właśnie tym kaktusom bardzo pasuje ten parapet, Że tutaj jest bardzo słonecznie faktycznie, no i też ciepło, bo jednak jak tutaj mamy okno południowe, no to dosyć się też tutaj nagrzewa. Bardzo ładny kaktus, ja zawsze jak byłam w Obi, to się na niego patrzyłam i ostatnio stwierdziłam, ach, dobra, kupię. No i mam. O nim na razie za dużo nie mam tak naprawdę co powiedzieć, bo go mam od tygodnia, może od dwóch, nie no, od dwóch tygodni wydaje mi się, że go mam. No i zobaczymy tak naprawdę, co z niego będzie, czy się tutaj u mnie zaklimatyzuje, czy nie, bo też go przesadzałam do ziemi, do kaktusów, sukulentów z zielonego parapetu. No i na razie stoi. O, już czuję, że mam jakieś kolce w dłoni. Mhm. Będzie ciekawie. Tak, więc tutaj mamy tą roślinkę. No i teraz jeszcze sobie uświadomiłam, że no zaczęłam mówić o roślinach z festiwalu roślin, a pominęłam dwie rośliny tak naprawdę, więc przejdźmy do nich. I to są dwie rośliny, które akurat ja mam w doniczkach terakotowych. No i wtedy jak one zostały zakupione na festiwalu roślin, to one kwitły, z tego co pamiętam. No, bardzo mi się podobały te rośliny, fajnie wyglądają w terakocie, więc stwierdziłam, ach, bierzmy. One jakiś czas były w plastikowych doniczkach, ale stwierdziłam właśnie, że dam je do terakoty, no bo po prostu bardziej mi się podobają w takich doniczkach też. Plastikowe doniczki dłużej trzymają tą wilgoć, a terakota oddycha, więc stwierdziłam, a że dla nich dam to. Bo właśnie miałam takie wrażenie na początku, że kilka tych y, jakby liści przegniło wtedy, więc od razu je przeniosłam tutaj do terakoty. No i jak widać, one się bardzo dobrze też mają, nic nie zrzucają mi aktualnie, więc chyba jest ok. Ja je mam w sumie, nie pamiętam już nawet ile, ale chyba właśnie w tym roku one były kupione na festiwalu roślin jakoś na początku roku. Tak, tutaj mamy takie dwie roślinki. No i teraz przyszedł czas na moją naprawdę ulubioną roślinę z kategorii sukulentów. Ona mnie cały czas tutaj kuje w nogę, bo ją tutaj położyłam sobie na podłogę, <laughs> dlatego się co chwilę tak przesuwam. I to jest ta moja opuncja. Ja ją muszę tutaj tak trzymać, bo ona mi się tak gibie w tej doniczce. Ja tą opuncję kupiłam w Holandii w zeszłym roku w maju i kupiłam ją naprawdę jako małą sadzonkę. Ja chyba nie mam nawet zdjęcia żadnego jej z zeszłego roku, ale naprawdę była maluszkiem. I ona akurat jest w W plastikowej doniczce też, już Wam pokażę. O, jest w plastikowej doniczce, ale jest w jakimś bigosie, po prostu mieszanka bigosu. Więc ona nie jest nawet w podłożu do jakichś sukulentów, tylko oj, tylko w zwykłym bigosie. Widzicie, ona się tak kipie cały czas. Ma bardzo dużo przyrostów. No po prostu to jest tak piękna roślina. Uwielbiam ją. Ona mi teraz tak naprawdę tak wystrzeliła. Fajnie mi rosła, no ale teraz aktualnie to już ona po prostu przesadziła według mnie. Widzicie te kolce? Zawsze ja muszę na nim uważać, bo ona mnie tak pokuje, albo mi się właśnie gibie trochę. Jest ogólnie i tak w osłonce, no ale to jest już takie ciężkie. Ta roślina po prostu, że ona się nie trzyma, więc będę musiała pomyśleć, co z nią zrobić. Myślałam po prostu nawet, żeby ją dać do takiej mieszanki, do kaktusów, no bo te mieszanki są przeważnie cięższe, więc może by ją po prostu podtrzymywała. No ale to po prostu pomyślę na przyszłość. I widzicie? Tutaj, a już się ukułam, te kolce. No to jest według mnie piękna roślina. Teraz widziałam chyba na Jungle Boogie ją, jakąś małą sadzonkę. Dobra, wiecie co? Ja muszę tylko sobie kolce ściągnąć, bo jestem cała pokuta już. Widziałam, że na Jungle Boogie można tą opuncję kupić chyba za jakąś stówkę. I tam to się nazywało chyba opuncja Jamaica, czy jakoś tak. No, ale ja właśnie kupiłam chyba po prostu pod nazwą y, opuncja variegata w Tui Centrum, czy coś takiego w Holandii. Więc tak to wygląda. No, piękny okaz. No i aktualnie to jest mój ulubiony sukulent, naprawdę roślina, na którą bardzo lubię patrzeć i ona z dnia na dzień po prostu się robi coraz większa, no bo ma jednak ogromne te przyrosty aktualnie. Teraz jeszcze tak się rozglądam, czy pokazałam Wam wszystkie takie sukulenty, które mam. No jak już mówiłam, no bez Sansevierii, więc chyba wszystko. Więc jak widzicie, tutaj też nic nie stało się tym roślinom z marcowego odcinka, no oczywiście oprócz jednej, no ale rośnie, udało mi się ją odratować i wszystkie żyją, co jest tak naprawdę dla mnie najważniejsze, no i zaczęły teraz rosnąć. Więc ja się w sumie bardzo cieszę, że zaczęłam tą przygodę też z sukulentami, z kaktusami. Mam jeszcze dosyć sporo kaktusów, które chciałabym sobie kiedyś w przyszłości kupić, ale to jest plan po prostu na przyszłość, nie na teraz. Zobaczymy, na co po prostu y, czas pozwoli, tak? Czy będę mieć po prostu też na to miejsce, czy nie, bo muszę zrobić trochę też porządki roślinne i pozbyć się części chyba roślin, no i porobić sadzonki z niektórych, no i posprzedawać, powydawać. To są moje sukulenty i taka aktualizacja, jak one się mają, jak nie znajdę jakichś nazw, roślin, to już od razu z góry Was za to po prostu przepraszam. No ja te rośliny też kupuję, wiecie, w Biedronce lub gdzieś po prostu nawet czasami bez nazw, a też wiecie, jakie te nazwy są czasami po prostu podawane też przez producentów albo te markety, jakie są naklejki naklejane, więc często te nazwy też nie są prawidłowe. Dajcie może znać w komentarzach, czy Wy macie jakąś grupkę swoich sukulentów, czy macie jakieś ulubione. Może daj, właśnie, może dajcie mi znać w komentarzu, jakie macie ulubione sukulenty. Wiecie, ja też zaczynam swoją przygodę z kaktusami, z sukulentami. Mam kilka roślin, które chcę kupić, ale wiecie, też nie widziałam wszystkich roślin, jakie są na świecie. No to jest dosyć logiczne. Ale dajcie znać właśnie w komentarzach, jakie są wasze może ulubione sukulenty. Może znajdę kolejną roślinę, którą dodam do mojej wishlisty. <laughs> Więc na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Pa!